Elo, dziś mój pierwszy filmik. A ten. Nagrywam dziś Brawl Starsa, mam zepsuty telefon, tak. Wszystko nie będzie mi działało. Próbujemy dzisiaj zrobić z Clancy. Ja tu miałem zadanie Draco. Jaki dzisiaj jest? Jak puszczę ekran, to muszę czekać 4 sekundy, żeby mógł znowu kliknąć. Nie, ktoś chyba dzwoni. Zawsze jak ja mam lagi, to znaczy, że ktoś dzwoni. Dzwoni na melodii. Albo na lali roli. O, melodii. La, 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 la. Idziemy, idą, idą po mnie. Red Bull leci skrzydeł. O fuck, został mnie. Rico jeszcze, no ten. Oh yeah. Dobra, ja muszę czekać, jak będą już blisko krzaki. Kurde, zapomniałem, że on ma dwa razy atak. Właśnie tak blisko krzaki. Tylko jego robocika muszę zniszczyć. I szybko, szybko nawalaj, nawalaj. Dobra. Wygraliśmy. Gwiazda gry roli.
Wiecie, co się trafiło? Na pewno rzadki był. O kurde, mocniej. To w ogóle Clancy jest bardzo mocny. I to jak? Ja właśnie go chcę, bo teraz jest walka z bossem i on tam jest OP. Dlatego ja go chcę. Dobra, ja lecę na Griffa. O fuck, fuck. O, maloła! Jest. No kurde. Są na ciebie trochę. Ej! Kurde, ja miałem jakiegoś robota, to były same roboty. Lecę po R, R, R. Primo, o kurde, Draco kontra Bibi. Mam nadzieję, że na mnie kampi. O, widziałam. Teraz? Draco jak ma ulta, to jest mocny. Pytacie się, czemu ja cały czas wygrywam. Najgorzej u Draco, jak masz ulta, to tak, to nie zdąży od razu przejść. Tak. Dobra. O kurde, no i gina. Ale ten. Jak miał? Nie pytacie się, czemu on miał karnet. Mój pierwszy karnet bojowy. Ja jako Draco rzadko gram.
Co i teraz Colette robi na hiperka. Ona jest ogólnie hiperka szybko robi. Mnie jest jeszcze nie stać na update Colette. Nie pytajcie się, czemu niego mam pierwsze złoto i trochę pucharki mi spadły. Może jakaś legenda się dzisiaj nam trafi. Widziałem, że się kampi tutaj Mortis. O nie, ja sam zostałem. A najgorzej, ja go mam za słabo ulepszonego, no to już po mnie. No to chyba tą rundę przegram. Aha. Muszę sobie ulepszyć tego Draco. No ja, bo oni są słabi u mnie. Dobra, trzeba lecieć na Mortisa, bo on tyle... Dobra, ult. Trzeba na Griffa. A najmocniejszy jest tutaj Bo. Bo nawet Bo jest mocny. Ja kupiłem ten karnet, gdzie była Ems. To nie... Ej, on jest jak El Primo, że jak się go zaatakuje, to muszę ult zbiera. Ja się muszę uleczyć. Kurde. A to do niego już mogę kupić, aha. Dobra, ulepszę sobie kogoś jeszcze.
Dobra, bo ulepszam. A mam do niego jakieś przebrania? Mam. Dobra. Dalej nie nagrywam. Później coś nagram. Nara.